Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak włączyć tłumaczenie stron w przeglądarce Google Chrome. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby włączyć tłumaczenie stron w przeglądarce Google Chrome, musimy przede wszystkim uruchomić tą przeglądarkę w telefonie. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My klikamy w zakładkę Ustawienia. Następnie pojawi nam się kolejna lista. My na tej liście szukamy zakładki Języki i klikamy. No i tutaj musimy dodać języki, z których przeglądarka będzie nam tłumaczyła właśnie te strony. Więc klikamy Dodaj język. No i załóżmy, że dodam język, myślę, że najbardziej popularny, angielski. Zaznaczam angielski Stany Zjednoczone. Jak widzicie, język został dodany. Teraz muszę poniżej tutaj zaznaczyć ten suwak, a w zasadzie go włączyć. Proponuj tłumaczenie stron w innych językach, więc klikam. No i teraz, jeżeli wejdziecie na daną stronę, załóżmy stronę anglojęzyczną, to przeglądarka Wam wyświetli taki komunikat z propozycją przetłumaczenia tej strony na przykład na język polski. Pokażę Wam jeszcze przykład takiego komunikatu, który się wyświetla po włączeniu tej funkcji. Mam tutaj taki zrzut strony, więc jak widzicie, jeżeli jesteśmy wtedy już na danej stronie anglojęzycznej, to poniżej mamy taki komunikat. Możemy dalej przeglądać tutaj daną stronę w języku angielskim, bądź po prostu kliknąć tutaj na język polski i wtedy przeglądarka automatycznie przetłumaczy nam dany tekst na język polski. Więc w ten sposób możecie włączyć tłumaczenie stron w przeglądarce Google Chrome.
Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!